Siemanko, z tej strony Marcinie. Komentujemy kolejną powtórkę w ramach eventu forumowego, konkurs na najlepszą powtórkę polskiej części forum Ubisoftu. Z lewej strony mamy Gamdura, który podesłał nam tą powtórkę, z drugiej strony J. Bojko. Tak jak widzicie, są tutaj już karty z, prawdopodobnie z nowego dodatku, czyli z Griffin's Bane. Tak jest, mamy ognisty świt, między innymi wydarzenie, gdzie wszystkie oddziały otrzymują do końca tury plus jeden. Ja się mocno zastanawiam, czy to nie działa tylko na stokowalne, ale to się pewnie dowiemy tego wkrótce. Gamdur gra Acamasem, z drugiej strony widzimy serię. Ja też bardzo mocno chcę grać na serii, ponieważ ona ma ten świetny łut szczęścia, Armia Nieumarłych. Ale zobaczmy, co tutaj zrobi ciekawego Gamdur. Na razie, tak jak widzicie, może spokojnie raszować. Ma pierwszą linię wolną. No i dosyć ciekawą rękę. Niskie stwory, jest atak zaskoczenia. Jest zwierzchnik klanu Czarnej Czaszki. Ma też most, gdyby było trzeba którąś linię cofnąć. No w tej sytuacji chyba fajnie byłoby zagrać tą łowczynią na, nawałnicę, a także goblinem. Dlaczego łowczynią? Ano dlatego, żeby boostować te piąchy. Im później ją zagramy, tym no mniejsza szansa, że te piąchy będziemy potrzebować. Potem trzeba już levelować łuty, żeby móc zagrać między innymi te dwie karty. W związku z tym wydaje mi się to najlepsze rozwiązanie. Ciekawe, czy jest to dopałka do, do wszystkich jednostek, czy tylko i wyłącznie do jednostek stokowalnych, czyli tych wieżowych, stosowych. Gamdur tutaj bardzo rozkminia psychologię gry, widzę. Poważnie podchodzi do tego pojedynku. Nie wiem też, jak ważny jest to pojedynek. Wydawało mi się, że w mailu chyba pisał coś Gamdur, że był to jakiś finałowy mecz turnieju, więc w zasadzie może się okazać, że stąd takie w zasadzie powolne ruchy i, i dlatego też stara się tak dokładnie przemyśleć każde swoje posunięcie. No tak jak mówię, ja bym tutaj specjalnie nie myślał. Dla mnie tutaj najrozsądniejsze to grać właśnie tego goblina, a także, a także łowczyni nawałnicy. Jednocześnie nie grać ich w jednym rzędzie, ponieważ może się zdarzyć wtedy, że dostaniemy albo most, no jednak harpia. Nie zagrałbym w ten sposób, ponieważ jest możliwe, że przeciwnik może mieć coś na rząd. Ma tutaj most, ma tutaj osłabienie podwójne, więc gdyby dostał tutaj osłabienie, no to byłaby masakra. Pomimo że kosztowo wyszłoby to podobnie, no to jednak traci dwa miejsca na polu bitwy.
No i tak jak widzicie, jest, jest armia nieumarłych, no i moim zdaniem wypada jak najszybciej podboostować to przeznaczenie, tak żeby w następnej rundzie móc to zagrać, no ale w tej rundzie trzeba się jeszcze jakoś sprytnie obronić. Taka armia nieumarłych będzie co rundę tutaj dodawała dwa kościotrupy. W związku z tym pomyślcie sobie, jak ciężko będzie raszować Gamdurowi przeciwnika, więc powiem szczerze, jeżeli uda mu się zraszować pomimo tej armii, no to będę w dużym podziwie dla niego. Bardzo fajna, bardzo mocna karta Zwierzchnik Klanu pojawił się. Właśnie w takim mega ataku może być szansa po stronie Gamdura. Bardzo dobrze zostawił tutaj rywala. Pytanie, czy wykorzystywać już atak z zaskoczenia. No, jeżeli tak, no to zabijemy tego wampira. Wbijemy tutaj sporo damage'u, ponieważ wtedy pójdzie cztery, siedem damage'u. Zostanie na dziesięciu punktach życia przeciwnik. No ale no mało efektywnie wystawimy. Ale pytanie, czy jest tu lepsze rozwiązanie? I tak nie uda się wystawić dwóch jednostek. Ja chyba boostowałbym ten łut szczęścia mimo wszystko. Chociaż no w sumie nie, nie aż tyle. Sprzedamy tylko cztery damage'u, no bo tutaj oczywiście będzie trzeba dobić tego wampira tym goblinem. Czyli chyba jednak lepiej jeszcze go nie grać. Przestawić tą jednostkę chyba najlepiej gdzieś niżej. Jednocześnie zostawić tym łucznikiem. Oj, ciekawe rozwiązanie, powiem szczerze, nie spodziewałem się, że tutaj zdecyduje się postawić tego łucznika. Jeżeli nie zaatakował tego rzędu Bojko, no to można podejrzewać, że gdybyśmy tutaj ustawili w jednym rzędzie, też by się nic złego nie stało. A w zasadzie Akamasowi chyba nie powinno robić, nie powinno tam mieć znaczenia, czy zaatakuje jeden raz więcej jego przeciwnik, czy mniej. No i teraz to jest ten moment, kiedy wydaje mi się, że powolutku trzeba się zastanawiać, czy jeszcze osłabiać przeciwnika. Mógłby wystawić też coś za dwa tutaj, tak jak widzicie, na przykład szkielet księżycowego jedwabiu i, i lisza, przykładowo do tych dwóch rzędów. Wtedy wprawdzie ten mm, lisz zginąłby w, w tej rundzie, no ale spełniłby swoje zadanie. Tutaj troszkę obawia się chyba tego odwetu, ponieważ mm, Bojko wie, że jeżeli zaatakuje, to w następnej rundzie zginie tą jednostką. Ona ma, ona nie ma niewrażliwości na odwet, więc nawet zgarnie jeden punkt odwetu, w następnej rundzie dwa punkty ataku, więc dosyć fajnie postawił w zasadzie tego, tą jednostkę Gamdur. No i proszę. Pojawiła się armia umarłych, nie miał innego pomysłu. Wydaje mi się, że ona dopiero w kolejnej rundzie zacznie działać i to też jest mała wada tej karty, że ona, że tak powiem, w tej rundzie, w której ją zagraliśmy, nic nam nie daje. No więc w zasadzie Można powiedzieć, że idzie na mocny late game. Bojko liczy, że ta gra się przeciągnie. Mamy tutaj dopałkę, co może być kluczowe, ponieważ jeżeli w tej chwili odpali tydzień najemników Gamdur, to będzie w stanie zabić tego wampira. Oczywiście zabije tą jednostkę. Oj, nie wszedł. Czas dobierać kartę. Też nie wszedł. Masakra. Mega pech, mega pech ze strony Gamdura. No chyba musi iść w damage w ten, tej, w ten sposób. Ale będzie mu bardzo ciężko. Chyba będzie musiał przestawić tam jednostkę. Tak jest. Nie opłacało się tutaj atakować. No szkoda, ponieważ mógł wyczyścić cały stół przeciwnika, jednocześnie wbić damage, no ale nie udało się. Usunął z cmentarza niskiego stwora, pewnie dlatego, żeby po pierwsze został mu jeden punkt ruchu, a po drugie chciał tutaj e, zrobić coś, żeby jednocześnie w zasadzie e, uniemożliwić granie mogilnika. No i proszę, tak wygląda ten nowy łut szczęścia. Wy-, wystawia tutaj dwie jednostki. Wprawdzie są to takie typowe blokery. W tej chwili one tutaj za dużo nam nie zdziałają, no ale zobaczcie, był w stanie w zasadzie wystawić cztery jednostki na pole bitwy, jeszcze zaatakować, wyleczyć się wampirem. Więc bardzo fajne rozwiązanie, tym bardziej, że tutaj te jednostki no, mają stosunkowo słaby atak. Więc nawet jeżeli tutaj coś ciekawego zagra Gamdur, to i tak no te jednostki tutaj blokują. Szkoda je wracać na rękę, to w zasadzie tu się nic nie wróci na rękę. No więc teraz pytanie, są dwa mosty, są dwa ataki z zaskoczenia. Jak je wykorzystać efektywnie? Mamy też tutaj tego zwierzchnika klanu Czarnej Czaszki. Ja powiem wam szczerze, chyba przeskoczyłbym tymi jednostkami wyżej, wrócił mu mostem te dwie jednostki. Te dwie po prostu bym zniszczył. No ale za trzy, czy jest coś ciekawego do zagrania? No musiałbym grać łowczynię nawałnicy. Bądź też ten atak z zaskoczenia, który wtedy by mi się tutaj specjalnie nie podobał. A proszę. Czyżby? Powiem szczerze, nie do końca zrozumiałem, co tutaj zrobił Gamdur, ponieważ wydawało mi się, że wrócił swoje jednostki mostem i obie te jednostki powinny wrócić, a w tej sytuacji widzę, że nie wróciły, jednocześnie zniknęły tylko te jednostki żetonowe. Nie wiem, czy to nie jest czasami jakiś błąd yy, związany z, z tą armią umarłych, z tym łutem szczęścia. No ciekawa sprawa, powiem wam szczerze, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Wykorzystał drugi most Gamdur. No niczym innym nie mógł tego zrobić, jak najbardziej zagrał most. Nic więcej nie ma na cmentarzu, więc nic więcej zagrać nie mógł. Oj, wydaje mi się, że tutaj panowie z Ubisoftu się nie popisali. Mamy chyba jakiegoś buga. No w zasadzie dla Gamdura to chyba lepiej, bo tutaj <laughs> jakby był odporny na łuty szczęścia. Dosyć ciekawie stawia znowu O! <laughs> Ciekawa sprawa. Bojko. Tak jak widzicie, zagrał on kość do kości. W związku z tym był w stanie wystawić y, takie właśnie stokowalne jednostki po trzy w zasadzie. Pytanie teraz, jak to będzie łatwo ginęło. To jest ciekawy przykład talii opartej już o te nowe karty, przynajmniej w jakiejś tam części. Te jednostki są bardzo słabe, no można powiedzieć, że nie wiem, czy, czy efektywne jest grać coś takiego jak, jak ten czar, który przed chwilą zobaczyliśmy. Kość do kości. Na każdej pozycji na polu boju, na której w czasie ostatniej tury przeciwnika zginęło sojusznicze stworzenie, ustawia grupowalny żeton symbolizujący trzy kościotrupy walczące w zwarciu lub na dystans. No to jest bardzo fajne, jeżeli chcemy odzyskać jakąś tam kontrolę nad polem bitwy. Tutaj tak naprawdę te stworzenia nie zginęły, one zostały zwrócone mostem, no ale jednocześnie w zasadzie dla mechaniki gry jest to równoznaczne. To też ciekawe. No i teraz pytanie, co z tym goblinem? Jeżeli on tutaj zostanie, no to w zasadzie w następnej turze prawdopodobnie zginie. Dopałka chyba nie jest tutaj potrzebna, bo w zasadzie nie ma tu problemu. Chociaż może coś by się przydało, mógłby wtedy pełne staki tutaj te stosy zlikwidować. Jest też atak z zaskoczenia, gdyby było trzeba tutaj którąś z tych jednostek. Można by było też zrobić tak, że używamy dwa ataki z zaskoczenia. Oba te rzędy trafiają do piachu. No a my atakujemy za pięć. No jest takie rozwiązanie, uwzględniając, że mamy jeszcze szybki atak za dwa. Czyli byłoby to w następnej rundzie siedem damage'u. No ale pytanie, czy nie lepiej gdzieś tutaj zagrać coś jeszcze innego? Poproszę, jeszcze jeden atak, jeszcze jeden y, szybki atak, więc ja chyba poszedłem jednak w ten push. O, ciekawa sprawa, postanowił troszkę inaczej. Widać, nie obawia się tutaj Gamdur tych jednostek wystawionych z łutu szczęścia. No i zobaczmy. Co teraz? Ciekaw jestem, czy te jednostki można jakoś przesuwać, kłaść jedna na drugiej, jak już są na polu bitwy. Chyba nie. Proszę bardzo, dwie kolejne jednostki. Dużo kart na ręce. Wydaje mi się, że powoli powinien korzystać z tych pożeraczy dusz. Ja zdecydowanie pozbyłbym się tej jednostki, ponieważ ona może w jedną rundę skończyć cały pojedynek. Jak najbardziej. No i pytanie, co teraz? Ta jednostka oczywiście ginie od ataku. Te dwie jednostki prawdopodobnie można przestawić, żeby blokowały, a jednocześnie samemu coś tutaj wystawić troszkę silniejszego.
Ta talia mm, z serii, ona wydaje się nie najgorsza, ale jednocześnie trzeba powiedzieć sobie szczerze, że ona nie ma tutaj damage'u. W zasadzie te wszystkie, ten cały atak, który tutaj ma w tej chwili Bojko na polu bitwy, no nie jest zbyt imponujący. Powiem szczerze, wydaje mi się też błędem, że nie zastawił tego goblina, a zaatakował tutaj tymi jednostkami, ponieważ gdyby przestawił którąś z tych jednostek tutaj niżej, jeżeli można to oczywiście zrobić, to ten goblin nie miałby specjalnego wyboru. Jeżeli by zaatakował, no to jednocześnie by zginął. Teraz powiem szczerze, nie wiem, no w zasadzie może on wbić jeszcze dwa damage'u, jeżeli w jakiś sposób poradzi sobie z tą jednostką. Zobaczcie, można szybkim atakiem zniszczyć tą jednostkę, zaatakować za dwa w bohatera, następnie dwa razy zaatakować, oj, no jeden raz zaatakować rozdzielaczem czarnej czaszki. No w zasadzie wbijemy jakiś damage, jeżeli chcemy iść w damage, to jest to dobre rozwiązanie. Przepraszam was, to był mój telefon. Za chwilkę odzwonimy. No niezła rozkmina ze strony Gamdura, powiem szczerze, sam nie wiem, co tutaj wypadałoby grać, ale wydaje mi się, że, że to przeciąganie tego meczu może nie być najsilniejsze. Nie być najlepsze rozwiązanie. Hm. No ciekaw jestem, co wy w tej chwili myślicie i jakie rozwiązanie wy byście sugerowali. Pójdzie atak zaskoczenia znowu pewnie w Lisza. Tak jest. No i to umożliwia wbicie kolejnego damage'u. Po raz kolejny dwa. No niestety Gamdur nie wie, że kolejny pożeracz dusz już czeka na zwierzchnika klanu. Także no niestety nie zakończy się to tak fajnie, jakby pewnie tego chciał, aczkolwiek dwa szybkie ataki na ręce i tylko pięć punktów życia po stronie przeciwnika, więc wystarczy jakoś sprytnie otworzyć te rzędy i wydaje mi się, że będzie można coś ciekawego tutaj zrobić. Te jednostki stokowalne, one mają taki minus, że tak jak widzicie, one są w zasadzie bardzo łatwo zabijalne, a same jednocześnie robią mało krzywdy, czyli łatwo się tutaj blokuje, no ale bez jakichś dobrych czarów z drugiej strony, bez jakichś, że tak powiem, silnych remowali, no to jest też ciężko. Oczywiście pożeracz. No i tak jak widzicie, <laughs> śmieszna sprawa, ponieważ e, tutaj slowpoke'uje go bardzo mocno Bojko, no aczkolwiek no nie wydaje mi się, że był w jakiejś ciężkiej pozycji Gamdur. No oczywiście traci punkty życia, ale jeżeli wystawi swoje stworzenia już teraz, nie będzie miał możliwości ich łatwo zdjąć chyba Bojko, no to ma mały problem. Ciekawe też, co się stanie teraz, czy już może te staki zwiększać. Tak jak widzicie, tutaj już całkiem ładne przez ten poprzedni czar związany ze zginięciem danej jednostki w danym rzędzie, no to już ma całkiem niezłe staki. trzy i cztery ataku.
Oczywiście w momencie, kiedy wbije troszkę damage'u, to te statystyki tych kart yy, zmaleją, spadną, więc nie będzie już tutaj tak aż tak dobrze. Sprytnie, że wreszcie tego goblina tutaj troszkę zostawił dwoma kartami. No i pytanie, co teraz może zrobić Gamdur? Czyżby musiał dobierać? No w zasadzie, jeżeli dobierze, może wyjechać jeszcze dwoma rozdzielaczami. Może zagrać też niższe stwory. Rozdzielacz przykładowo wojownik nawałnica, a także łowczyni nawałnicy. Ciekaw jestem, jak te staki liczyłyby się do krwiożerczości. Yy, myślę tak a propos tych nowych kart twierdzy, czyli tych właśnie opartych na krwiożerczości. Jeżeli by się okazało, że za każdym razem boostujemy zabiciem takiego stwora swoją krwiożerczość, to to może być masakra. To za całe stokowalność to może być bardzo, bardzo fajna z perspektywy. O, tak, widzieliście? <laughs> Dziwna sprawa, nie rozumiem za bardzo, dlaczego yy, rozdzielacz czarnej czaszki atakował dwa razy. Jeden rozdzielacz dodam. <laughs> Chyba że pierwszy atak był ze strony goblina, pewnie tak. Nie zauważyłem może tego, może szybko tu śmignęło. Okej, no. W zasadzie chyba mógł odwrotnie postawić te jednostki. No ale okej. Starał się otworzyć troszkę tutaj rzędów. <laughs> Armia umarłych. No tak jak widzicie, to jest fajne i niefajnie, ponieważ w ten sposób nie jesteśmy w stanie, jeżeli stawiamy tylko i wyłącznie na wolnych polach, no to nie jesteśmy w stanie tutaj nic silnego wystawić. My musimy mieć też silne karty na ręce. W zasadzie ten Bonesetter jest całkiem fajny, ponieważ on na tych wszystkich stykowych ze sobą miejsca, miejscach kładzie jeden, jeden licznik w zasadzie ten stok. Czyli jednego kościotrupa w tym przypadku. No i proszę, i to wydarzenie jak najbardziej ono się skombiło właśnie z, z tymi stokowalnymi jednostkami. No ładnie tutaj. Na ładny damage wyszedł, między innymi siedem w tym przypadku. I jeszcze Banshee na ręce. No i teraz pewnie powolutku będzie dokonywał zniszczenia swojego przeciwnika. No pytanie, czy Gamdurowi uda się z tego wyjść. Zobaczymy. Pierwszy stok poszedł. Tu jeszcze siedem ataku. Bardzo ładnie to wyszło. No i na, najlepsze jest to, że zobaczcie, te stoki zostają w takiej wartości, więc w zasadzie no <laughs> trzeba powiedzieć, że to granie na, na tych żetonach się coraz bardziej opłaca. Bardzo ciekawy deck. Dziwię się, że nie ma tutaj jakichś, albo też nie trafiły się na rękę Żadne jakieś takie masowe czary, które tutaj byłyby kluczowe. Jakiś gejzerek czy coś takiego. No ale proszę, podboostował. Wydaje mi się, że to jest G G, ponieważ jeżeli zniszczy tą jednostkę, pewnie tak, zaatakuje goblina, następnie wyjedzie następnym rozdzieraczem, przestawi oczywiście w międzyczasie pożeracza, no to będzie zwycięstwo. Dokładnie tak. No muszę powiedzieć, że Gamdur uciekł spod noża, uciekł, uciekł spod topora. Bardzo fajne, mm, bardzo fajne pokazanie, jak można poradzić sobie właśnie z tymi stokowalnymi jednostkami. Fajnie, że podesłał, że przynajmniej Gamdur jemu udało się nagrać i podesłać już coś związanego z tym w zasadzie nowym, no można powiedzieć nową metą gry, ponieważ idziemy w te jednostki stokowalne. W związku z tym fajnie, że taki meczyk też się pojawił. Ja Was gorąco zachęcam do głosowania właśnie na Gamdura. Mam nadzieję, że ten meczyk Wam się podobał. Dzięki za dzisiaj i siemano.